Zapraszam na G2A po fajne promocje. Link w opisie filmu. Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undecided, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego Laundry Store Simulatora, czyli symulator pralni, gacie i sracie. A czemu nie ma muzyczki żadnej? Ej. Oszukali nas, halo, czekajcie, czy włącz. No! I teraz możemy prać, wydawać, kasować i robić. Moi drodzy, ja dziękuję wszystkim moim wspierającym, którzy tutaj się właśnie wyświetlają. Dziękuję, że jesteście, że wspieracie. Przeogromne buziaczki i podziękowania mua, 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 dla was. O Boże, są te nasze piękne, <clears throat> cudowne pracownice. No dobrze, czekajcie, czy my coś chcemy? Aha. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Pisaliście ostatnio odnośnie, że ja tych cen chyba tu nie zmieniłem. <clears throat> No ja tracę, oczywiście, że ja tracę. No widzicie, że ja tracę? No jak ja mogę tracić? Tak to nie. Chciałbym zmienić, mogę... O, mogę. Cena rynkowa 3,12, no to dajmy 3,15. No przecież ja straciłem szmal. Boziu, Boziu. <clears throat> Czekajcie, koszt cena rynkowa, a nasza cena... A, dlatego nie kupują. To dajmy 2,2, 2,3 dajmy, o. No, niechaj będzie. A tu, no bo te ceny się zmieniają i macie rację. Cena rynkowa, dobra, tu jest okej. To ja bym to zamówił w ogóle, nowe produkty. Ta muza nam tu nadupia teraz. Tym, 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 tym. Zamówię sobie toner, <clears throat> no bo wiadomo, że musimy mieć nowy, świeży, bo tam pewnie za chwilę się skończy. Kup za 35, yes, indeed. Rachunki trzeba zapłacić. Dzień dobry, pięknie, cudownie, ładnie. No i co ja chciałem? Aha, chciałem te. Raz, te dwa, tu raz. <clears throat> Arkusz suszarki. Boże, coś mnie gardło schytało i nie mogę teraz się odkrztusić. Arkusz suszarki? No daj. Zobaczymy, co tu jest. Co to, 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 to. Oczywiście będziemy musieli, słuchajcie, ustalić cenę, tak? Żeby było jasne. Dobra, czekajcie, ja to przyniosę najpierw tutaj wszystko sobie. Ojej. Dobra. Weź te detergenty. Weź to. Weź te torby. To jest ciekawe. Aha. A, o dobra. I weźmy tak. Niech będzie, dobrze. I teraz poczekajcie, czekać. Jest półka pusta. Ja bym chętnie przetestował to, naprawdę. Aha, tutaj. No to super sobie zrobiłem. Tu już nie mogę, nie mogę, dobra. <clears throat> Niech będzie. To tu wystawimy te. Tylko muszę pamiętać, żeby cenę zmienić, tak? Bo będzie lipa, jak nie zmienię ceny. O, wszystko wyłóżmy. No jeden nam zostanie. Hit sezonu.
Dobra, dawaj te wybielacze acze i torby. Dobra. <clears throat> Gitara. Sprzedajmy sobie to. Teraz tak, tu nam zostało to jedno. Jesus. Dobra, to wiecie co zrobimy? Zrobimy tak. A tu ja mam jeszcze te? <clears throat> No ja nie... Uuu, ja mam jeszcze... Ale odkrycie roku! No i też nam zostało. No dobrze. Nie, ty nie rzucaj... Boziu, ty nie rzucaj tym. Tylko daj to tu. O, pięknie, cacy ładnie. To sobie sprzedamy faktycznie. Tutaj te nasze pralki. No, ja bym jeszcze kupił, ale to na razie nas nie stać. Wiadomo, mix, wiadomo, mix. Czekajcie, czy ten tusz jest do zmiany na przykład? Pokaż się. Nie, on tu jeszcze jest. Dobra, to tego sobie damy tutaj. Niech będzie wyżej, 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 wyżej. Tak. Wszystko jest super ekstra czat. To ja bym chciał zobaczyć tylko jeszcze tak. Telefon. Nie, nie telefon. Bo pisaliście, że tutaj też mam coś nieodebrane. No mam nieodebrane, Boże, fakt. Jezu, ile pieniążków! <gasps> Oh my god! Oh my god! Aż tyle? No bo wiecie co, tak sobie myślę, że może powoli byśmy się zaczęli tam wynosić. W sensie, wiecie, tutaj... I teraz jak to zrobić? No bo tu mamy pralki, tu mamy suszarki. Kurczę, zastanawiam się. Dobra, otwórzmy to na razie. Bo i tak pewnie zarobimy dobry pieniążek. A tu moglibyśmy te pralki zamówić. Czekajcie, gdzie są te automatyczne? Tutaj. Dobra, pralki na monety. <clears throat> O maga, zobaczcie na te. Bo my teraz mamy, czekajcie, my mamy teraz to czterogwiazdkowe, tak? Pokaż mi to. No, tak. Dobra, niech piorą. Ojej, dzień dobry, witam serdecznie. Ja już tu... A to jest garnitur. Ojojojojoj. To tu możemy lecieć z garniturami. Tu możemy lecieć z tym. Tu znowu z garniturem polecimy. Proszę bardzo, niech się wszystko ładnie pierze. Muza nam tu gra, słuchajcie. W takim lokalu to ja też bym mógł pracować. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Wali na łeb. Aha, po co ty idziesz tutaj? Skoro nie masz niczego? Aha, po toreb... No dobra, Boże, ten kibel dalej taki dramatyczny. <clears throat> W tak złym stanie. Dawaj.
Cyk. Niech się pierza, co? Tu już się skończyło, lecimy z suszeniem, proszę bardzo. Tu już też możemy lecieć z suszeniem, o. Raz. Dwa. Ona już sobie poradzi dalej, super. <clears throat> Ja bym chciał szybciutko zanieść to suszonko tutaj do naszej pięknej. Ale najpierw chyba będziemy musieli obsłużyć klienta. Oczywiście, że tak. Dawaj to. Cyk, poszło. Ja jej rzucę tutaj to. Ty stój tam. Ty stój i nie rób nic, babo. Nie wierzę. Odejdź. Masz. Lecisz z pierwszym. To będę miał dwa zaraz. <clears throat> To ci za chwilę klient utknął. Oj, Bozicku, Bozicku, z tymi klientami to same heculki. <clears throat> Proszę, obsłużyłem. Idę go wyciągnąć z miłością. Tu. Boże, bidulek taki. Z miłością, z miłością. A tu już jest oczywiście syf. Oni chodzą i syfią nam tu, no, dziady. <clears throat> Dobra. Proszę, masz kolejne. Ja panią to obsłużę, proszę bardzo, uprzejmie. A ta już stoi w kolejce, no hit. To suszymy. Cyk. To za chwilę też będziemy suszyć już. <clears throat> No. To suszymy. Łodkłaczymy najpierw. Łodkłaczymy. Ło, na raz. Hit. Dobra. Do prania. Co pan by chciał? Numer 4 pan by chciał. Proszę bardzo. To wszystko dla pana. It's for... A ta stoi dalej z tym, nie wierzę. Dobra, użyjmy też może innych pralek. Panią skasujemy, proszę bardzo. Do widzenia. Tu mamy gotowe. Dobra. Ja bym chciał tylko dać garniturki pani, no. Proszę, możesz ogarnać. O, ogarnać! Tu jest dla pana. I teraz tak, numer 2. Proszę uprzejmie. Tu coś się zrobiło? Tak, tu. Mhm. Tu możemy wyciągnąć pranie. A nie ma nikogo, kto by chciał zrobić sobie garnitur koszuleczek? A jest. Właśnie widzę, że jest. Ha! Hit. Dzień dobry. Elka żółta. Elka żółta. Proszę. Ile to zajmuje? Nie wiem, ale idę zobaczyć, czy mogę dać suszonko dla naszej pięknej. O, się wtrąbię przed kolejkę i już, proszę bardzo, masz. Ojej, tutaj numer 5 dla pana. Oczywiście. Proszę serdecznie. No proszę tą piątkę chwytać. Ej, o co z tobą chodzi? Nie wierzę. Numer 6 dla pana. Zobaczcie, czy się wydrukowało już. Tak, gotowe. Proszę. Palacz idzie. Słyszę go, będzie mi tu dżumił zaraz.
Zaraz, zaraz, momencik. Susz to, moja droga, tu jest do suszenia. Tu jest do posprzątania, bo już mamy syf. Tu i tu. Daj mnie klucz, bo on tu za chwilę się będzie pewnie kręcił. Gdzie on idzie? Idzie. Ja go muszę palnąć na starcie. Nara. Wynocha mi stąd. Dobrze. Co to było? Aha, pralka. O nie, muszę je naprawić. Dawaj. Wybuchłaś ty, bidulko, ty. Reszta się pierze, okej. To tak, tylko miotła tu szybko. No. Dobra. O Boże, numer 1, proszę. Robicie sztuczny tłum. Numer 8, proszę. Numer 7, proszę. Numer 3, proszę. A ty możesz suszyć. Znaczy prasować. Masz. Ja tu z miotłą szybko zatańczę. Ktoś czeka na koszulkę znowu. No nie wierzę. XL czerwona, okej. Czerwona XL-ka. Boże, czerwona XL-ka. Proszę. Zobaczymy, ile to się robi, wiecie? Bo może nie ma sensu latać w tej z powrotem. No, na razie tuż się trzaska. Zostały ubrania. Dobra, zaraz pójdę. No, muszę iść. No, dawaj! O mater Dio! Klient utknął. Dobra, idę mu pomóc i idę wyciągnąć ubrania z pralki. No, bardzo mi przykro. Proszę. Numer 10. Proszę. Kto tu utknął? Boże, badulka, bidulka taka, proszę. I już do widzenia. Gdzie zostały staniki, majtki i te inne takie? Tu. Dawaj to do śmietnika i nara mnie z tobą. Tu posprzątamy. Raz i dwa. Dobra. Idę koszulkę. Czemu tu się nic nie suszy? Co ty robisz, babo? Nie rozumiem w ogóle, co ona wyprawia. Tu jest gotowe. Proszę. Tu możesz suszyć. Tu jest dla mnie. Tu jest do suszenia. Ona nie nadąża, wiecie? Ona jest po prostu wolna jak ślimak. 9. Proszę raz. Proszę dwa. Idę koszulkę panu dać już. Ojej. To dla pana. A pani robimy Elkę. Brak tuszu. Oczywiście.
Załadowane. Drukuj. Proszę bardzo. To możesz suszyć. Teraz tak. Daj mi to. Daj mi to. To do prania. Oj, złą dałem chyba rzecz zrobiłem. To do suszenia. Proszę bardzo, teraz tak, tu mamy gotowce. No patrzcie, co ona robi. Ona w ogóle nie nadąża, ta baba. Masz. Spadaj, kobieto. Żenada jest z tobą. W ogóle nie nadąża. A, koszulkę muszę iść dać pani już. Dzień dobry, biegnę, biegnę. To na chwilę sobie damy tutaj. Do koszyczka, naszego pojemniczka, proszę. Dobra. Na pan czeka numer 12. Oczywiście. Nie. Odłóż tu. Proszę serdecznie. Trzeba je przyspieszyć je chyba, bo to jest żenada, wiecie? Masz kolejne. Numer 11. Proszę uprzejmie. Numer 13. Proszę uprzejmie. Maszyna jest zepsuta, zostały ubrania. To zaraz. Masz kolejne. No. Ścieraj to. Naprawimy, tam już tak nikogo nie ma. No, źle wyprałem garnitur. Oj, źle, źle, źle. Numer 18. Proszę bardzo. Dobrze, tu podłogę sobie zetrzemy również. Oni tu jeszcze piorą, hit. Dobra, daj mi klucz. Które to się zepsuło? A to nie tu? To tu. Dobra. Postcieramy podłogę, proszę bardzo. Tam, gdzie zostały ubrania, okej. Teraz ona się wzięła na sposób i będzie latała. 22 to dla pana, proszę bardzo. Pan numer 16. Proszę. Nie zdążę teraz tego zrobić. 26. Proszę, w ogóle nawet, słuchajcie, nie mam czasu, żeby się kawki napić. Czy wy już tutaj? Nie, tu gdzieś zostały jeszcze ubrania gdzieś. Gdzie? Tu. Dawaj te gacie. Zamówimy pralki. Tylko teraz nie wiem, które. Te jeszcze nowsze, czy te wystarczą, te czterogwiazdkowe? Bo te są w ogóle już luks, patrzcie. A są droższe. To bez sensu chyba. Dobra, zamówmy za 500. Tak.
Aha, ta już leci tam. No dobra, nie zdążę znowu. 23, proszę bardzo. 24, proszę bardzo. Okejko. Boże, jaki tu jest syf! Czemu mam tak głośno tą grę? Nie wiem, o co chodzi. Ta muzyka tak nawala z tej DJ-ki. Teraz czekaj, pokaż mi. O, to ja sobie zrobię tu porządek, zanim ona tam i tak lata. Masz na dół, proszę. To możemy wywalić ten karton w takim razie. Okej. Wiecie co, może byśmy... Ja tam zamówiłem już kilka pralek, ale może by jeszcze bym zamówił. 27, proszę bardzo. Ewentualnie trzeba by było rozwinąć te pralki, wiecie, garniturowe. Proszę bardzo, 29. Proszę bardzo. Dobra, teraz ja wchodzę, wkraczam. Tu mamy dwie takie pralki. Coś by tu wypadało, może jakieś przemeblowanie, wiecie co zrobić. Tak mi się wydaje, żeby kupić nowe pralki albo coś. Czekajcie w ogóle. O, idź prasuj. Czy oni już tu ogarnęli się? Tak. Odbieram hajs. No i gitarka, patrzcie. Dobra. Rób. 17. Proszę bardzo. To dla pana. 28. Proszę bardzo. I 20. Proszę bardzo. Niezadowolony, bo źle wyprałem. No ja wiem. Ja to jakby wiem. O, to teraz moment na kawę, słuchajcie. Mhm. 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 Dobra, masz te dwie do prasowania. 21. Proszę bardzo. Ja bym chętnie zobaczył, czekajcie. No, te by trzeba było kupić. Bo te mamy chyba. Nie wiem, teraz może żeby... Czy może te pokupować tutaj, wiecie, te takie garniturowe, co? I tam w tym drugim pomieszczeniu byśmy poustawiali trochę ich. 19, proszę. 14, proszę.
Tylko że musimy mieć jeszcze więcej pracowników, bo w trójkę to my się tu nie wyrobimy z tym wszystkim. Absolutnie. O. Świetnie, mamy awans jakiś. I dla pana 15. Proszę, pan się naczekał, bardzo mi przykro. O. Dobra, możemy... A czekajcie, zobaczmy jeszcze tablicę z osiągnięciami. Coś możemy odebrać? Gdzieś? Jakoś? Nie. Nie możemy. Dobrze. <clears throat> No to raport. <clears throat> A, nie zamówiłem pralek. Więcej. Oj, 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 oj. No dobra. Trudno. Nic nie zrobimy. Mamy chociaż teraz więcej tych automatycznych, w sensie na monety. To dołożymy tu. O. Dobra. Tą ławkę to ja bym w ogóle sprzedał stąd. Do Lombardu? Żeby była jakaś kasa z tego jeszcze? O, no i nara dostałem 3 dolce. Ona była pewnie droższa, no nieważne. Trudno. No, tu by się przydało teraz więcej pralek tych, słuchajcie, bo żebyśmy mieli więcej klientów. Bo teraz mamy ile? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. No. I teraz co by zrobić tutaj? Tak się zastanawiam. To są suszarki same. Czekaj, przemieścimy cię. O. I ciebie też przemieścimy. Pod okno pójdziesz. O. No a ty... Dobra, i tu będziemy, słuchajcie, w stanie mieć jeszcze jedną, w razie czego, suszarkę. To zaraz. No to na garnitury trzeba by było tutaj robić. Inaczej sobie tego nie wyobrażam, no. Dobra. No tylko, że tam też potrzebujemy suszarek chyba jakiś troszkę, nie? Poczekajcie, zobaczę, czy ja mogę te nasze panie przyspieszyć trochę. Zanim pracownicy, kasiarz, pranie i suszenie. Możemy.
Aha, poziom 5, składanie i prasowanie. Czyszczenie. No to ten robot będzie czyścił, ok. Jeszcze możemy kasiarza zatrudnić, ale czy my chcemy kasiarza? Zapłaćmy rachuneczki. Dobra, to w takim razie, skoro mamy te pralki... Co to jakaś taka w ogóle? Oh my god, brzydkie. Dobra. Ile mamy kasy? 610. Weźmy dwie takie. No i potrzebuję 3. Nie stać nas na tyle. No to 3. Dobra. Zostało nam bardzo malutko pieniążka. O, jest i pan teraz. Dobra. To będzie hit. Dobra. Teraz czekajcie. Mamy tutaj 2, 4, 6, 8, 10 pralek, a mamy ile suszarek? 2, 4, 6, 8, 9. No to jedna suszarka może się tu zmieścić. Ewentualnie. O. <clears throat> A tutaj... Oj nie, czekaj, czekaj, czekaj. Ile mamy? Czekajcie. Raz, 2, 3, 4, 5. Dobra. Bo tu jakbym ci postawił tak, <clears throat> no w przejściu to może bez sensu. Tu się nie zmieścisz. O Jezu. Czekaj. To się zmieścisz tu. Pod ścianę. No. Czad. Okej, oni teraz razem będą chodzić. Będzie kolejka już w ogóle do tego suszenia. Zobaczymy. Ale moi drodzy, to będziemy sobie sprawdzać w kolejnym odcinku. Za dzisiaj wam serdecznie dziękuję. Lowki, Kiski, Besowski. Buziakuję was bardzo mocno i serdecznie. Słyszymy się już niebawem, bo za tydzień w kolejnym odcineczku. Tak więc trzymajcie się, cześć buziaczki i do następnego. Pa, pa!